Jak spotkałaś Teatr Ósmego Dnia? To było w Polsce?
Moja przygoda z teatrem zaczęła się pod koniec lat 70. To był troszkę przypadek, ale teraz po wielu latach myślę, że w życiu nie ma przypadków. Ja wyjechałam w 71 do Szwecji po krótkim pobycie w więzieniu. Także wyjeżdżałam trochę, jak to powiedzieć, troszkę uciekałam stąd. Wyjechałam z postanowieniem, że już tu nie wrócę. Co oczywiście było iluzją, bo po 5 latach, rzeczywiście przez 5 lat nie wracałam, ale po 5 latach postanowiłam, że jednak chcę zobaczyć, jak to było. Tu w Polsce studiowałam romanistykę, a w Szwecji wykształciłam się na fotografkę. Jak przyjechałam pierwszy raz w 76, to wróciłam do Rudy Śląskiej, skąd pochodzę. I tam fotografowałam. Porwała mnie ten Śląski, rodzina i te sprawy takie bardziej osobiste. Ale już w następnym roku i 2 lata później zaczęłam się interesować właściwie, co się w tej Polsce dzieje w kulturze. A takie Stowarzyszenie Kultury w Göteborgu postanowiło zrobić wystawę, taki festiwal niezależnej kultury polskiej. I zaczęliśmy to robić w 79 roku. I szukałam wtedy, szukałam teatru, szukałam filmu, sztuki. I właściwie przez przypadkowy artykuł w Polityce wyczytałam właśnie, że istnieje coś takiego jak Teatr Ósmego Dnia w Poznaniu. I wydawało mi się to na tyle pasujące do tego naszego projektu i na tyle ciekawe, że skontaktowałam się z nimi. I nasze pierwsze spotkanie, przyjechałam do nich do Poznania i pamiętam pierwsze spotkanie z Marcinem, który mnie natychmiast oczarował i zaimponował swoją wiedzą w ogóle o polskiej literaturze, bo ja właściwie polską literaturę na przykład znałam troszkę ze szkoły oczywiście, ale nie powiedzmy od tej strony, od tej ciekawszej strony. I Marcin mnie wprowadził w ten świat teatralno-literacki, także trudno się było z tego wyplątać. I Ich pierwszy spektakl, oni wtedy, ten pierwszy spektakl był chyba więcej, nie, było to Więcej niż jedno życie, czy, bo później przyjechali do nas z przeceną, do Göteborga z przeceną i to oczywiście był wyjątkowy, wyjątkowy spektakl. I ja natychmiast poczułam jakąś taką więź z tymi ludźmi. To znaczy, nie wiem, o co to chodzi, ale ich stosunek do życia, stosunek w ogóle do tradycji, ich jakby wolność osobista, ich to kolektywne życie, to było coś, w czym ja się też odnajdywałam. Czyli ten pierwszy ich pobyt w Szwecji był naprawdę rewelacyjny. I podbili szwedzką publiczność oczywiście. A w tym samym czasie mój przyjaciel i współreżyser Bo Persson zaprosił ich do Sztokholmu. Także przez teatr spotkałam Bubę, z którym współpracuję też od tego czasu. Bo zaprosił ich do Sztokholmu, a w tym festiwalu kultury niezależnej uczestniczyli inni oczywiście artyści. Byli poeci, przyjechał Ryszard Krynicki, przyjechała Agnieszka Holland ze swoimi filmami. Pokazałam grupę Wprost Zbyluta Grzywacza i całą tą grupę właściwie. I z nimi ta przyjaźń też przetrwała przez wszystkie te lata. Też dzięki temu, że Bo się w to zaangażował i wystawiałam na przykład tak ze Zbylutem Grzywaczem, tak, później przetłumaczyliśmy i wiersze Ryszarda Krynickiego na szwedzki. I kontakt z Ryszardem Krynickim też przez teatr, bo oni nas właściwie zapoznali i z Staszkiem Barańczakiem i z Ryszardem Krynickim. Ten nasz wspólny pomysł na film wokół teatru, bo natychmiast jak oni przyjechali do Szwecji, to zdecydowali się, robimy film. To była wiosna, 81 rok. Wszystkich wypuścili, bo oczywiście w 79 nie wiadomo było, czy ich wypuszczą, czy nie. Ale akurat tak się szczęśliwie złożyło, że Solidarność i wszystkich wypuścili. I postanowiliśmy robić wspólny film o nich. Ale do filmu to jednak trzeba być dwóch, bo <laughs> jedna osoba nie da rady. I no niestety później stan wojenny.
co nam utrudniło pracę, ale nie, jednak mimo wszystko ciągnęliśmy ten temat filmu. I zrobiliśmy najpierw taki krótki reportaż o ich sytuacji w stanie wojennym, w którym wystąpił też między innymi Wojtek Wołyński, bo on był bardzo zaangażowany w Solidarność. A z czasem zaczęliśmy kręcić ich jakby i losy w tym okresie właśnie w latach 80., ale i tą przymusową, powiedzmy, emigrację. Trwało to 5 lat. Cały ten proces trwał 5 lat i zakończenie tego filmu nie dało się skończyć, bo to się rozrastało i postanowiliśmy, że kończymy ich powrotem do Polski, wtedy w 91 chyba roku. No a z Bubą jakoś ta przyjaźń przetrwała po dzień dzisiejszy i zrobiliśmy wiele innych filmów razem. Także na pewno miało to duże znaczenie i na moje życie osobiste i zawodowe. Nie mówiąc oczywiście o wszystkich tych fotografiach, wszystkich tych zdjęciach, które robiłam. No gdzież ja bym znalazła takich modeli, jak na przykład Ewa na koksowni, <laughs> zdjęcie, ikona, które nawiązuje i do Ziemi Niczyjej, ich spektaklu, i ma jakiś podtekst, i ma jakąś tajemnicę. No gdzież ja bym znalazła taką inspirację, jak nie w tym teatrze.
Czy jest wątek polityczny tej całej znajomości, czy to ma jakiś taki, no musi mieć kontekst, bo to są te lata, że musi.
To znaczy, myśmy byli wszyscy zaangażowani w opozycję demokratyczną. Ja już dość wcześnie taki indywidualny protest przeciwko tej inwazji na Czechosłowację w 68, co tam nie było środowiska wtedy dla mnie w Krakowie. Ja po wyjściu z więzienia musiałam wracać do Rudy. To nie było to, co w Warszawie, już słyszało się, był jakiś Michnik, jakieś tam ruchy, ale ja byłam całkowicie osamotniona w tej Rudzie. Dlatego dla mnie nie było tej alternatywy, jakby nie było, nie miałam wsparcia znikąd, oprócz wsparcia ze strony naszych przyjaciół ze Szwecji. Czyli dla mnie jedyną alternatywą była emigracja wtedy. Bo gdybym została w Polsce, gdybym została w Polsce, to prawdopodobnie wcześniej byśmy nawiązali kontakt ze sobą właśnie przez te działania opozycyjne. A później w stanie wojennym to my oprócz tego, że robiliśmy Film wokół teatru, to woziliśmy również sprzęt medyczny do Polski. Organizowaliśmy akcje takie solidaryzujące się z więźniami politycznymi, zbiórki na więźniów politycznych w Polsce i dzięki temu też jeździliśmy mogliśmy wjechać do Polski, bo otrzymywaliśmy wizy do Polski, bo wtedy inaczej się nie dało, przez te transporty medyczne. I to również szło częściowo i przez teatr, ale i woziliśmy i na Śląsk, i nie tylko do Poznania. Także no, to jest jak najbardziej polityka, nie? <laughs> Jak najbardziej. Czyli to jedno z drugim jest oczywiście związane.
A ty mi powiedz o przyjaźni.
Ja jestem z natury wierna. Jestem wierna i lubię też wierność innych osób. Dla mnie to ma dość duże znaczenie, że znam ludzi przez 10, 20, 30, 50 lat. I oczywiście nie każda przyjaźń przeżywa, bo są różnie w życiu bywa, ale tu jakoś ta przyjaźń przetrwała. I to przetrwało nie tylko ze względów emocjonalnych, bo to jest dość ważne, oczywiście istotne, ale również jakby ze wspólnych zainteresowań też, nie, intelektualnych. I każde spotkanie z nimi to niezwykła stymulacja intelektualna. Oprócz tego dużo śmiechu, humoru. Ile my się naśmiejemy. Z mało kim tyle się naśmieję, co z nimi. <laughs> I oni też znają moje rodzeństwo, znają moją matkę, z moją babcię. I także, no powiedzmy, jest to jakaś forma rodziny również. Nie tylko przyjaźni, ale i rodziny. Także ja nie jestem obiektywna, jeśli <laughs> miałabym oceniać tych ludzi inaczej niż jako przyjaciół. Ale uważam, że ciągle robią wspaniały teatr. Ciągle mnie to porusza i porywa. I naprawdę jestem pełna podziwu dla ich klasy. Ciągle jest to dobre. A to nie każdemu się zdarza, nie?
Jak mówisz o przyjaźni, to cały czas mówisz o całej grupie. Traktujesz ich jako całą społeczność, czy masz relacje z pojedynczymi osobami?
To znaczy, to było to różnie w różnych okresach. Ja właśnie ostatnio o tym myślałam, że na początku przyjechałam, to był Marcin. Pierwszy Marcin, który mnie wprowadził w to.
Później Tadeusz. Jakoś tak bliżej byłam z Tadeuszem. To wszystko zależało od okoliczności, kto akurat był na miejscu, albo kto, jak jeździliśmy za nimi po tej Europie, to z kim się bliżej mieszkało. Potem z Ewą to troszkę trwało najdłużej, nie? Z nią nawiązałam bliższy kontakt. Oczywiście ona też towarzyszyła mi w tym wszystkim, śledziłam jej macierzyństwo i powiedzmy znam jej matkę, także po kolei każdy jakoś wkroczył w to moje życie. Zależy od tego właśnie w jakich okolicznościach byliśmy. I to są Adam, powiedzmy, też przez Jolę, jakoś tak wszystko się, o dziwo, każdy z nich jest mi bliski. I mam nadzieję, że tak zostanie. <laughs>
Twoje zdjęcia Szymborskiej są najbardziej znanymi zdjęciami na świecie.
Ale ja jakoś nie mam... Ja podchodzę tak samo do, powiedzmy, kobiet z wytwórni cukierków, jak do Szymborskiej. Dla mnie nie ma różnicy między... Ja nie czuję tremy przed tym, że fotografuję Szymborską czy Miłosza, bo dla mnie jest ważny człowiek. A i z Miłoszem, i z Szymborską natychmiast nawiązał się taki bardzo ciepły kontakt, także to akurat nie jest problemem. No ale ktoś, kto oczywiście na kolanach albo jakoś z takim dystansem, no to inaczej wtedy wygląda, nie? A ja nie miałam takiej potrzeby i nie mam takiej potrzeby, bo mnie interesuje ten człowiek, którego fotografuję. Czy to jest noblista, czy to tam jest, powiedzmy, gawędzino z domu starców w Rudzie Śląskiej, to mnie interesuje ta osoba, nie?
Czego im życzysz? Tak dla siebie jednocześnie i od siebie.
Sobie życzę, żeby mnie przeżyli. <laughs> Sobie tego życzę. A im oczywiście, żeby wytrzymali do kupy, żeby byli razem. Bo dla mnie to jest ważne, ja to mam jako przykład takiej wspólnoty życiowej, która trwa i trwa. Mało jest grup artystycznych, które tak długo ze sobą wytrzymują. I to ma oczywiście i cienie, i blaski, ale ja sama tworzę, staram się tworzyć w kolektywach w Szwecji. Abstrahując od tego kolektywu z Bo Perssonem, <laughs> to wszystkie inne kolektywy. I ja chcę mieć dowód na to, że to funkcjonuje. <laughs> Czyli mam nadzieję, że wytrzymają ze sobą.